Gromadzimy się w naszej katedrze warszawsko-praskiej w 32. rocznicę utworzenia naszej diecezji, dziękując za Kościół lokalny, w którym przyszło nam realizować nasze życie, naszą posługę w różnym wymiarze, zarówno kapłańskim, życia konsekrowanego, jak i oczywiście życia w parafiach, we wspólnotach, pośród braci i sióstr w tych parafiach, które ustanowiono jako parafie naszej diecezji. Jest to zatem okazja, aby podziękować Bogu za ponad pokolenie realizacji życia lokalnego Kościoła. Tak się złożyło, że powstanie naszej diecezji jest ściśle związane właśnie z uroczystością Zwiastowania Pańskiego. Właśnie wtedy, 25 marca 1992 roku, specjalną bullą Ojca Świętego Jana Pawła II utworzono nowy podział administracyjny Kościoła w Polsce i między innymi powstała nasza diecezja. Można zatem powiedzieć, że w zamyśle świętego Jana Pawła II ten dzień, Zwiastowanie Pańskie, został złączony w wielu kościołach lokalnych właśnie z pojawieniem się nowych diecezji w Polsce. Jest to o tyle ważne, że tajemnica wcielenia, którą w tej uroczystości przeżywamy, jest właśnie refleksją nad tym, jak to się stało i co to oznacza, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. Także w wymiarze tym kościelnym, wtedy, 32 lata temu, Słowo stało się ciałem, tworząc nowe struktury, parafie, nowe wymiary administracyjne i wspólnotowe diecezji warszawsko-praskiej. Warto zatem przyjrzeć się temu wydarzeniu właśnie przez ten pryzmat, przez pryzmat głęboko teologiczny. Tajemnica wcielenia, choć zakorzeniona bardzo, bardzo mocno w naszej wierze, właściwie nie ma dnia i nie ma naszej modlitwy i liturgicznej aktywności bez jej wspominania, to ona jednocześnie Jest jakoś trochę nieobecna w naszym myśleniu czy w naszym doświadczeniu. Jest bowiem prawdą niezwykle trudną, niezwykle trudną. Taką, przed którą umysł ludzki staje nie tylko w zdziwieniu, ale wręcz w paradoksie. I w tym paradoksie rozpięta jest nasza wiara i nasze doświadczenie. Dlatego sądzę, trochę wszyscy się od tej prawdy dystansujemy. Nie do końca jakby skupiamy się na niej. Dobrze to zobrazowuje dzisiejszy hymn z drugich nieszporów uroczystości Zwiastowania Pańskiego. Posłuchajcie tych pięknych, poetyckich słów. Nim wzeszło słońce, nim stało się niebo i zanim ziemia zawisła w przestworzach, istniało Słowo zrodzone przez Ojca przed wszelkim czasem. To Ono wszechświat stworzyło z niczego i tchnęło ducha we wszystko, co żyje. Na Jego rozkaz zabłysła jutrzenka wśród mrocznej nocy. By zbawić wszystkich zgubionych przez grzechy i marnotrawnych pogodzić z ich Ojcem, przyjęło ciało z wybranej przez siebie dziewiczej matki. Ten przepiękny hymn próbuje właśnie w takich poetyckich trochę strofach ująć tę niezwykłą prawdę. Nieskończony, niepojęty Bóg, Logos, Słowo, sens, akt, przez który wszystko stworzono, wszystko, co istnieje, cały niepojęty wszechświat. Przez Niego wszystko się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. To właśnie ten Logos, przez który powstała cała rzeczywistość, stał się człowiekiem. Przyjął ciało, był dzieckiem, chłopcem, mężczyzną, potem rabinem z Nazaretu, którego nazywano Jezusem, synem cieśli, synem Józefa. To wszystko jest właśnie tajemnicą wcielenia. Bez niej cała nasza wiara i cała religia nie ma żadnego sensu. To jest prawda, którą Kościół uczy, której się uczy, którą głosi, którą przenika cały czas, a jednocześnie bardzo, bardzo trudna.
Już pierwsi chrześcijanie musieli się zmierzyć z tą prawdą. Musieli jakby dotknąć tego, co znaczy, że Bóg, który jest nieskończonym, nieogarnionym, niepojętym duchem, On wcielił się, przyjął mizerię i słabość materii. Co więcej, dał się zabić w sposób potworny na krzyżu. W początkach chrześcijaństwa, jak wiecie, nie brakowało herezji i błędów, które właśnie negowały prawdziwe wcielenie Boga, prawdziwe wcielenie Chrystusa. Dlatego już święty Jan, zauważcie, w pierwszym swoim liście pisze wyraźnie: Któż zaś jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Ten właśnie jest antychrystem, który nie uznaje Ojca i Syna. Każdy, kto nie uznaje Syna, nie ma też Ojca. Kto zaś uznaje Syna, ten ma i Ojca. Jak zatem musiała być gorąca już w czasach świętego Jana, czyli kilkadziesiąt lat po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, dyskusja w gminach chrześcijańskich na temat tego, kim jest Jezus. Dlatego wyraźnie pokazuje nam teologia, że musimy ciągle konfrontować się właśnie z tą tajemnicą wcielenia. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa uznano prawdziwe bóstwo i prawdziwe człowieczeństwo Chrystusa. Dzisiaj jest tak, że często Jezusa postrzega się w sposób bardzo cielesny. Nie neguje się już tego, że Jezus był taki człowiek, który w Palestynie 2000 lat temu nauczał, miał jakichś uczniów, wyznawców. Natomiast sprowadza się Jezusa tylko do tej postaci ludzkiej, do etyki, do ciekawych, ważnych spostrzeżeń moralnych, które przekazali Jego uczniowie. Ginie Jego bóstwo i wszechmoc. Pozostaje często człowieczeństwo, szlachetność Jezusa z Nazaretu, bez uznania Go za Boga. Dlatego święty Paweł w liście do Kolosan z taką mocą mówi: On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia. W Nim wszystko zostało stworzone, to co w niebiosach i to co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem.
Ta prawda musi nas jakoś dotykać, chociaż właśnie jest paradoksalna. Tym bardziej, że ten paradoks towarzyszy nam za każdym razem na Eucharystii. Przecież Sobór Trydencki w zmaganiu z herezją reformacji, protestantyzmu wyraźnie pokazał: konsekrowane w czasie mszy świętej chleb i wino są prawdziwą vere, rzeczywistą realiter i substancjalną substantialiter obecnością Chrystusa, Jego ciała i krwi, duszy i bóstwa. To nie jest znak, mówi Sobór Trydencki, signa. To nie jest figura, to nie jest tylko moc, to jest prawdziwa obecność. Paradoks zatem dotyka nas bardzo mocno. Ale tajemnica wcielenia ma nam towarzyszyć, ponieważ pokazuje nam, że to, co duchowe, musi zostać wcielone, włączone, czasem w mizerię naszego ciała, naszych wspólnot, naszych relacji. Nie mamy innej drogi. Nie możemy pozostać tylko na poziomie czystych idei. Musimy podejmować ten trud wcielania, realizowania tego, co piękne, głębokie, błyskotliwe, genialne, wspaniałe, w to, co materialne, w to, co ludzkie, w nasze życie, w nasze rodziny, małżeństwa, wspólnoty, Kościół. To jest wielkie zadanie, wielki wymiar naszej pielgrzymki wiary. Dlatego Sobór mówi, Kościół jest sakramentem, czyli widzialnym znakiem, widzialnym, materialnym znakiem niewidzialnej łaski. Kiedy zatem przygotowywaliśmy statuty rad duszpasterskich i ekonomicznych, czyli statuty rad parafialnych, które dzisiaj biskup ordynariusz podpisze uroczyście, właśnie chcieliśmy wcielić w konkretne zapisy i przekazy tą piękną ideę Kościoła, który jest Kościołem współuczestniczącym, Kościołem relacji, Kościołem współodpowiedzialności, Kościołem, który wciela się, wchodzi w konkretne wspólnoty, parafie, w konkretne grupy i tam trwa, owocuje, działa. Przyświecało nam słowo z Konstytucji Dogmatycznej o Kościele Lumen Gentium, czyli najpiękniejszego w ostatnich dziesięcioleciach tekstu odpowiadającego na pytanie, czym jest Kościół? Co to jest Kościół? Ojcowie Soboru zebrani ponad 50 lat temu w Rzymie podjęli tę refleksję. I właśnie ten dokument, Lumen Gentium, jest jakimś wielkim świadectwem ich głębokiej wiary.
Pokazali bowiem, że Kościół nie istnieje jako idea tylko, że Kościół musi być wcielany za każdym razem w konkretne wspólnoty, relacje, doświadczenia, towarzyszenie. Dlatego konstytucja dogmatyczna mówi wyraźnie: wiedzą mianowicie pasterze, iż nie po to ustanowieni zostali przez Chrystusa, aby całe zbawcze posłannictwo Kościoła w stosunku do świata wziąć na siebie samych, lecz że ich zaszczytnym zadaniem jest tak sprawować opiekę pasterską nad wiernymi i tak uznawać ich posługi oraz charyzmaty, żeby wszyscy pracowali zgodnie, każdy na swój sposób, dla wspólnego dzieła. Trzeba bowiem, abyśmy wszyscy, czyniąc prawdę w miłości, wzrastali we wszystko w tym, który jest głową naszą, to jest Chrystusie. Z Niego bowiem całe ciało, złączone i zjednoczone wszystkimi spojeniami wzajemnych usług, według sposobu działania właściwego każdemu członkowi, przyczynia sobie wzrostu i buduje miłość. Dlatego ludzie świeccy, mówi Sobór, zrzeszeni w ludzie Bożym i ustanowieni w jednym ciele Chrystusa, pod jedną głową, kimkolwiek są, powołani są do tego, aby jako żywe członki ze wszystkich sił swoich, jakie otrzymali z dobrodziejstwa Stworzyciela i łaski Odkupiciela, przyczyniali się do wzrastania Kościoła i jego uświęcania. To jest właśnie owa droga wcielania, wcielania Słowa Bożego w konkretne nasze doświadczenia. A zatem bądźmy wdzięczni, że początek naszej diecezji warszawsko-praskiej został właśnie ściśle złączony z uroczystością Zwiastowania Pańskiego. Bo za każdym razem będzie nam to przypominać, iż jesteśmy powołani do czynienia Kościoła właśnie w duchu wcielenia, w duchu przenoszenia tego, co zrodziło się w nas, w miłości, pięknie, prawdzie, słuchania Słowa, w nasze konkretne, materialne, ludzkie doświadczenie. To jest nasze zadanie, bardzo trudne, tak jak misja Chrystusa, który jako Słowo wcielił się, ukrył się, aby nas odkupić. Niech ta nadzieja przenika naszą dzisiejszą modlitwę, nasze spotkanie. Jest to zawsze bowiem nadzieja Kościoła, który we wszystkich czasach, generacjach, we wszystkich okolicznościach życia głosi jedną prawdę. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam zawsze na wieki. W Jego imię się gromadzimy, Jego imię chcemy ogłaszać, Jego imię jest imieniem zbawczym. Wspólnoty, zrzeszenia, zespoły, grupy, rady, wszystko to jest po to, aby Jego imię Było uwielbione i przekazywane z pokolenia na pokolenie. Amen.